Trzeciego listopada rusza obowiązkowa rejestracja zwierząt. Czy
O, to żona mnie będzie musiała zarejestrować.
<laughs> Śmieszne.
wszyscy posiadacze drobiu, czytam, nawet mający jedną kurę, jeden to jest tyle, tylko że to kur,
Dobrze się zaczyna, no.
mu, mus, muszą ją zgłosić, tę kurę, w systemie rejestracji i identyfikacji zwierząt.
A jak kura umrze, to trzeba ją będzie wypisać?
Ale przecież... Tak.
No, no tak, wysyłasz zdjęcie martwej kury.
A czy to, a czy to się, jak, jak, jak rejestrujesz kurę, masz jedną, to wnosisz jakieś opłaty rejestracyjne?
No.
No, mam, mam nadzieję.
Podejrzewam, że być może docelowo o to chodzi właśnie.
Mam nadzieję, ale...
Mhm.
A tylko, a ja, czy na przykład jak jest hodowla kur, nie?
No.
Tam na przykład mają obok siebie
Mhm.
To...
dwadzieścia kurników, w każdym pięć tysięcy kurniosek. To im się rodzi rano, przychodzi, a to jest czterdzieści tysięcy pisklaków.
Ale poczekaj. A, a, ale moment, to ja,
To ma to zgłaszać?
Tak i imiona nadawać.
no ale poczekaj, nie, ale poczekaj, no właśnie.
No, no właśnie.
Jak rejestrujesz? To po czym? Kura numer sto dwadzieścia tysięcy pięćset?
Nie, Marian dwieście sześć, Marian dwieście siedem.
To ko-, kogut, nie? Marian trzysta, nie?
Żółta, mała.
Beata siedem, nie?
A poza